Hejka widzowie, yy, ja właśnie jestem, nie wiem w ogóle gdzie, nie, to sorry, bo mi się yy, chcę różne rzeczy tu robić. Yy, właśnie gram w Berry Avenue. Ogólnie możecie mnie dodawać. Yy, ja robię odcineczek, on, gram w ogóle z jakąś obcą osobą, bez urazy, jeżeli to oglądasz. Yy, no tak sobie po prostu, no tak tuptam. W ogóle nie wiem czemu, ale jestem dzieckiem. Nie, on tak ze mną chodził, chce być na odcinku. Yy, o kurde. Ej, ale ja nic nie chcę się przebierać, ja nie jestem do tego zdolna. Książka. Czytam. Ja jestem mądra. Patrzcie w ogóle. Lubię. Bez szkiełko pękło. Czekajcie, napiszę coś do niej. Yy, już nagrywam. Już nagrywam. Ej, w ogóle nie są jaja, że nie mogę w ogóle, ja, jeżeli to moja koleżanka jedna to ogląda, wam powiem jaka. E, mm, czekajcie, idzie, proszę. Jeżeli ta oto koleżanka to moja Nati, Natalka, Natala, Natalka kropka p l, to ogląda, bardzo się przepraszam za to, co zrobiłam. Nie, po prostu bardzo, bardzo was, po prostu byłam w złym humorze. W ogóle patrzcie, szkiełko, szkiełko mi pękło, czekajcie, patrzcie, szkło mi pękło. Yy, Wyślij mi nazwę kanału. Przejść. Gdzie? Mm, Gdzie? Gdzie? Potrafię pisać. Ale to już moja nazwa, możecie mnie dodawać. zero jeden Oliwia dwa tysiące dwadzieścia cztery. Możecie mnie dodawać. Dobra, no to ja się chyba zrobię teraz starszą, bo nie chcę mi się być już takim mini, mini babyczkiem. Yy, poczekajcie. Mm, może sobie taki strój. Yy, pasuje chyba, co nie? Ja się już staruchami. Yy, zrobimy sobie dom jakiś. Yy, dom jakiś. Yy, nie wiem, może taki. Na przykład taki, jakby też was przepraszam, bo ja też pierwszy raz w ogóle robię odcinek, film ogólnie, nie? Mm, więc nie denerwiajcie się na mnie, pół ekranu nie widzicie mnie, jakby bardzo, bardzo was przepraszam. Trochę mi się tu odbija, ale bardzo też za to przepraszam. Ale lecimy w ogóle, jak ja dziwnie skaczę. <laughs> Nie zauważyłam. A w ogóle jakby ktoś się pytał, jak zrobić, żeby, żeby nie miać głowy, to y, Ja też wam to zrobiłam jakoś, ale ja nie wiem, chodziła mi tutaj. Trzeba sobie wejść tutaj A D i wpisać kod na, żeby nie mieć głowy. To tyle. Nie? I ogólnie stwierdziłam, że teraz sobie pójdziemy, przejdziemy do jakiejś innej gry. Pójdziemy się do jakiejś innej gierki. Bo jesteśmy tu w jakiejś gierki. Gierce. I dzisiaj, może dużo osób tego nie zna, ale zagramy w Doorsy. Może dużo osób tego nie zna, ona w sumie jest dość popularna i zagramy sobie tutaj do gości, wejdziemy. Jaką jedną dziewczyną. Tutaj. Sama jestem. Eviditions. Dobra, już nie jestem sama. Fajnie. Żeby tak join, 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 a kamerę mam taką. Join. Dobra, gramy. Lecimy z koksem. Ten login ogólnie, ale wy macie to rozmazane chyba trochę, mi się wydaje. Kurwa, ale drze się. Maria, przyciszę to trochę. Przyciszę to trochę. Ej, mam kluczyk. Dobra, lecimy. Mamy zdrowie. Nigdy nie gram w ogóle Themines, nie? Więc ja nigdy, zawsze mam problem, żeby tu się odnaleźć. Um, um, o kurde, dziad mi wyskoczył na ryj. Co to? Było? Nie było. Ja wiem, że też. Ej, kto słyszał nową piosenkę, nową piosenkę Modelek? Bo ja słyszałam. Oczywiście. Kurde. Dobra, nie. Kościół. Odwal się. To mega super jest to. Teraz wiem, że chcę. Bo nie bardzo tu jest jasno się zrobiło, więc zawsze przepraszam, że <clears throat> nic nie widzicie. Jezus Maria, tylko pieprzycie. Wyskakuje mi cały czas na gębę. Dobra, lecimy. Tu ja zawsze bez zastanowienia, to jest najłatwiejszy pokój do zrobienia. Ej. Macie żółte. Że tak, to ale nie widziałam, nie widziałam. Dobra, słuchajcie. Ja ten odcineczek kończę, więc pa pa!